To nie jest tak i Państwo o tym doskonale wiecie, przynajmniej część z Was, która już z tych funduszy korzystała, że to tak łatwo przychodzi. Ale jeżeli człowiek się postara, ma chęci, ma umiejętności, trafi na dobrych doradców, to rzeczywiście te fundusze operacyjne są dla Was i można z nimi zrobić wiele dobrych rzeczy. I to nasze dzisiejsze spotkanie jest po to, żeby po pierwsze podsumować kolejny rok, który był za nami, powiedzieć, co wyszło dobrze, powiedzieć, co wyszło być może źle, co można jeszcze poprawić, ale żeby też porozmawiać o tym, co można jeszcze zrobić, bo jeszcze jeden rok przed nami.
Wdrażanie funduszy unijnych to taki kluczowy element rozwoju województwa warmińsko-mazurskiego. Zarówno poprzednia perspektywa, która rzeczywiście była takim mocnym fundamentem, jak i ta obecna. Państwo wiecie, ale przypomnę, że do dyspozycji w tej perspektywie 2014-2020 mamy, bo jeszcze mamy 1,72 miliarda euro.
Chcielibyśmy w taki filozoficzny trochę sposób, ale jednak zachęcić do tego, żeby korzystać z tych narzędzi, bo te projekty to nie są celem samym w sobie. To są fajne narzędzia do tego, żeby realizować siebie, rozwijać swoje organizacje, firmy, samorządy, ale po to, żebyśmy my tutaj mogli zostać, mogli się rozwijać i niekoniecznie szukać swojej przyszłości poza regionem czy poza granicą naszego kraju, a jednak tutaj zostać.
Proszę Państwa, jesteśmy w kinie, ale efekty Regionalnego Programu Operacyjnego to nie fikcja. Są jak najbardziej realne i są imponujące.
Takie podłoże kreatywności się pojawiło, ponieważ ktoś próbował, pan redaktor próbował połączyć browar z fotowoltaiką. Więc zobaczcie, to też kreatywność ma na celu też łączenie czegoś, co z pozoru czasami nam się wydaje niemożliwe.
Kluczową rzeczą przy budowie biznesu jest scenariusz, myślenie o tym, gdzie chcemy z biznesem skończyć, drużyna, czyli z kim chcemy robić ten biznes, myślenie skalą, nie banie się skali, wychodzenie poza granice Polski, wychodzenie poza granice województwa.